Drewno stabilizowane. Co to jest i po co to się robi? Opowiem dziś w minutę, a na końcu pokażę coś naprawdę ekstra. Otóż jest to zwykłe drewno, z którego zostało odciągnięte całe powietrze w komorze próżniowej, a następnie uzupełnione żywicą z barwnikiem. Po co to się robi? Żeby uzyskać bardzo twardą strukturę oraz odporność na chłonięcie wody. Świetne jest też do toczenia, ma na przykład małych elementów, jak tutaj krzesila. Równie świetne na rękojeści noży i różnych innych narzędzi, jakichś wód i tego typu rzeczy. Tutaj mamy kolejny nożyk, czeczota klonu. Czeczota, czyli taka narośl na drewnie z charakterystycznym wzorem. I stabilizować możemy nie tylko drewno, ale również inne materiały. Tu jest na przykład kilkutysięcz-, tysiącletni ząb mamuta. Tak to wygląda. Ma strukturę kamienia. To tyle. Hej.